Trudno mi w to uwierzyć. Nie wiem, czy można być tego pewnym. Przecież on wiedział już o tym wcześniej. Ja już nie wiem, w co mam wierzyć. Nie rozumiem w ogóle, czym on się tak przejmuje. Nie potrzebuję jeszcze więcej kłopotów. Doszło do mnie to i owo. Lepiej zostawię to w spokoju. Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy. Ode mnie tego nie dostał. Tak mi się właśnie wydawało. Mnie i tak nikt nie słucha. Nie zasłużył na coś takiego. Nie mów, że o tym nie wiesz. To było przecież jasne. Skąd ty to masz? Tak dalej być nie może. Mam własne zdanie na ten temat. Było dokładnie tak, jak mówisz. Nie sądzę, żeby w tej sprawie coś się zmieniło. Słyszę o tym po raz pierwszy. Możemy jedynie przeczekać. Wiedziałem, że pojawią się problemy. Czemu nikt mnie nie słucha? Uciekał, jakby gonił go sam Beliar. W końcu i tak go oczywiście dorwaliśmy. Trzeba zdecydowanie i silnie uderzyć w sam środek. Niektórzy nie zdają sobie w ogóle sprawy ze swoich grzechów. Taka jest bowiem wola Innosa. Jego czyny były sprawiedliwe.